Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek, co prawda nie z Brawl Stars, ale w nim się znajdujemy, dlatego że muszę nagrać jakiś wstęp do tego odcinka. Moi drodzy, była ostatnio na live na Trovo z okazji 1000 obserwacji, kamerka, był konkurs i tak dalej i podczas tego live'a była pierwsza wojna donate'ów na Trovo, bo generalnie na Trovo to troszkę mniej osób jest niż na YouTubie, no a wyszła z tego mini wojna donate'ów, więc zaraz zobaczycie, jak to wszystko wyglądało. Jeżeli chcecie być na tych live'ach, to gorąco zapraszam, pierwszy link w opisie oraz w komentarzach macie przypiętego linka. Wbijcie, najlepiej sobie zainstalujcie aplikację Trovo na telefon, będziecie dostawać powiadomienia, jak ja odpalam live'a. Mamy już 1100 obserwacji, więc gorąco wszystkich zapraszam. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zasubskrybujcie również kanał, żeby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. Odblokujmy sobie jeszcze na szybko tutaj nagrody, zobaczymy, co tutaj jest. Kodzik Panda w sklepie, jakieś fajne rzeczy tutaj są dodatkowe, więc pamiętajcie o kodzie Panda, jeżeli robicie jakiekolwiek zakupy. I moi drodzy, również na moim sklepie wleciał nowy wzór, na który możecie sobie wbić i zobaczyć, jak to wszystko wygląda, więc zapraszam, wszystkie linki macie w opisie, ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. W sumie tyle, niech będzie. Udostępnij live i po prostu obserwuj. Dobra, dziękuję bardzo za donajcika od kogoś. Obserwuj, udostępnij i na 2 godziny trwa. Utwórz teraz, utwórz i rozpocznij.
Pixel Szasz. 1 zł. Dobry WIECZOR Polska DYMYYY.
ArtPixel, witam na streamku. Siemaneczko, dobry wieczór Polska, jak? Słuchajcie, stworzona została skrzynia skarbów, teraz tak. Klikacie, dajecie dołącz do poszukiwań, a jak jesteśmy top 3, to dostaję od Trovo 200 zł. Jeżeli w czwartek będziemy top 3 i dostanę 200 zł, to robię wam kolejny konkurs.
Art Pixel Szasz.
ArtPixel, dzięki za donajcika.
1 zł.
Właśnie, ArtPixel, ważna informacja dla ciebie.
Ufoludek, ufoludek, ufoludek.
Jeżeli będziesz top donatorem dzisiaj na live, dostaniesz unikatową rangę na czacie. Obserwacja jest warta chwili atencji, bez kitu. Ale że donajcik tutaj od kogoś, ArtPixel, czy ktoś tutaj z konkurencji, żeby wyprzedzić ArtPixela w topce?
Miki.Oguras.
Miki Oguras się wbił w topkę.
3 złote. Chyba będzie druga ranga hehe.
Będzie druga ranga, jeżeli cię Miki Oguras nikt nie wyprzedzi, to będziesz miał drugą rangę customowaną na czacie, jak najbardziej. Nie wiem, czy możesz mieć dwie, ale mam nadzieję, że tak. Bo jeszcze nikt nie ma dwóch, więc nie wiem, czy się tak da, ale chyba się da. Więc Miki Oguras top donator póki co. Ale ty masz dużo gemów. 512 na tym koncie. Ło, jakiś donate od Gram Kuba. Pana mam pytanie, czy palisz papierosy, kiedy zagrasz ze mną w Fortnite? Nie gram, znaczy nie palę i zagram.
GRAMKUBA 94.
Nigdy, nigdy w życiu nie zapaliłem papierosa, serio.
7 zł.
Nigdy w życiu.
Panda, mam pytanie, czy palisz papierosy i kiedy zagrasz ze mną w Fortnite?
I zagram w tobą w Fortnite'a, jak będą gry z widzami. Ostatnio cię już dodałem do znajomych, więc spokojnie. Ta i w donate napiszę swój nick do znajomych w Fortnite, to ja go dodaję. Dobra, daję duo i lecimy duo teraz. Zapisujcie sobie ten kod i próbujcie dołączyć cały czas.
Miki.Oguras. 3 złote. Ech
Może przez RZ? To jakie? Martwe? Może bałtyckie? Dzięki Miki za donajcika, ale niestety nadal jesteś top 2. Bo wysłałeś 3 złote i wcześniej 3 złote, a 3 plus 3 to 6, a pierwszy jest Gram Kuba, co wysłał 7, więc jeszcze ci brakuje. Ile już macie many, widzowie? Piszcie na czacie. Ja mam 1900, ale będą dymy w czwartek. W czwartek lecimy po topkę many, pamiętajcie. W czwartek każdy wbija na live'a.
2 złote.
Miki Oguras, dzięki za 2 złote, ale weź nie spam emotkami, gościu.
Twarz z uśmieszkiem, błagająca twarz, błagająca twarz, błagająca twarz, błagająca twarz, parasol z kroplami deszczu, kciuk w górę, twarz z uśmieszkiem, kciuk w górę, cyklop, uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami, oblana
Miki Oguras top donator wygrywa unikatową rangę póki co. Jeśli go nikt nie wyprzedzi. Okej. Wow! Donate jakiś potężny. O nie.
Czempion. 35 złotych.
Co?
Nie może tak być, że jestem 10 uśmiechnięta buźka.
<laughs> Czempion co się wbił w top 1, nie mam pytań. Ty czempion, bo ci się coś w główce poprzewracało od tych zasięgów w YouTubie. Chłopco mi wysłał 35 zł. Wiesz, że czempion dzisiaj jest za bycie top donatorem dnia ranga na czacie? Więc będziesz mógł mieć drugą chyba. Chyba, że cię ktoś wyprzedzi. Ale już z takim... Myślę, że nikt nie jest takim drugim wariatem, żeby się wyprzedzać z tobą, jak już wysłałeś 35 zł. Tutaj nic nie ma, dobra, lecimy dalej w takim razie. O. Co? Ej! Pierwsza wojna donate'ów na Trovo, czy mi się wydaje? Czekaj, czekaj, co? Co tu się dzieje? Damianek 50 zł.
Damianek. 50 złotych.
Aha.
Podziękuję za czempiona.
Podziękuję za czempiona, jeszcze ci napiszę, no nie mogę. No dobra, no to okej. Zwracam honor, jednak jest większy wariat od czempiona. No to <laughs> Damianek chyba wygrasz rangę. Ale... O, jesteś dobra, wywaliliśmy jelenia, dobrze, dobrze, nie ma jelenia. Jeleń z piątnicy wywalony z topki, no i łatwo widzowie, o to chodzi. Zmniejszyć, żeby zasłaniała mniej ekranu. Aha! No co? Nie, no tego... Dobra, nie, ja już nic nie mówię. Ja już nic nie mówię.
30 złotych. Nie Damianek uśmiechnięta buźka.
Nie, dobra, nie, pierwsza wojna donate'ów na Trovo, weźcie się ogarnijcie, ludzie. Nie, to jest żart jakiś to, co się dzieje. Przecież czempion to on wydaje No, jakie gówno! Zacznij strzelać. Nie umiem grać, bo grałem w Valoranta. Nara, dobra. Nie! Damianek? Naprawdę? Czy ktoś inny? To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, co tu się dzieje. Przecież ja mam zapas donate'ów na najbliższe 3 lata.
Damianek.
<laughs> Nie mogę.
50 złotych. Spoko panie Jakubie DDDD.
Spoko, panie Jakubie. Aha, 100 zł. Ten co walnął 102 zł. Topka 2K22. Let's go. Dobra, nie, z tego będzie albo short, albo film. Zależy, ile jeszcze będziecie się bawić. Niedobrze, niedobrze. No co jest grane? Wy się uspokójcie z donatami, bo mnie wilki zagryzają. Jakie gówno. No ty debilu!
Czempion.
Typ mi wleciał na mordę, halo!
Uspokój się.
Aha, champion 36 zł, okej, dobra, nie mam pytań. Nie! No zostaw mnie. Ty dał nie. Nie lubię cię, S. Dobra, uleczmy się. Widzowie, bo ja nie wiem, co się dzieje. Ci donaty wysłałem, ja się strzelam, chłop mi podjeżdża, wilki mnie gryzą. Weźcie chwilę, dajcie. No nie! Kończ go! Dobrze! Kończymy śmiecia, łatwo, widzowie. Nie! Jak mnie ktoś teraz zabije, to nie wiem, co mu zrobię. Cicho, widzowie. Nie, no nie mogę! Nie!
Damianek. 78 zł. Oki.
Ej, czekaj, bo ja nie wiem, co się dzieje. Uspokójcie się, no 78 zł na jednym donajcie, no wy se jaja chyba robicie z tą topką. Przecież to jest jakieś najdroższe rangi na świecie są robione w tym momencie. Co tu się odwala? Ja rozumiem się pobijać o 2 zł, ale wy się pobijacie o 50 zł, no. Champion teraz... Nie, dobra, nie mam pytań. Dzięki za followka RT Scrappy, siemaneczko. Dobra, moi drodzy, a więc tak jak widzieliście, no było naprawdę dosyć grubo, sporo tych donate'ów było i szczerze to totalnie się nie spodziewałem tego naprawdę, bo na Trovo zazwyczaj jest mało donate'ów, tam są też takie many, co się wysyła na czacie, eliksiry i dużo osób wysyła właśnie poprzez to jakby swoje pieniądze, a nie przez donaty, no ale wyszło jak wyszło i widzieliście, jak to wszystko wyglądało, więc można oficjalnie powiedzieć, że była to taka pierwsza wojna donate'ów na Trovo. No i jeżeli chcecie więcej live'ików na Trovo, to zapraszam, link w opisie, wbijajcie codziennie godzina 18. Co prawda dzisiaj, jak oglądacie ten film, to nie będzie live'a na Trovo, bo jestem aktualnie w Warszawie. Zapraszam też na mojego Instagrama, macie go również, moi drodzy, teraz na ekranie oraz w opisie, bo tam będą relacje cały dzisiejszy dzień i cały jutrzejszy. Chociaż jutro wracam, więc myślę, że jutro wieczorem będzie live. Nie wiem, czy zdążę na 18, ale na pewno wieczorem postaram się odpalić live'a. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć!